Great mare, very talented.
Siemanko, z tej strony mefju i witam was w moim kolejnym odcinku Drogi tylko deaglem do Globala.
Hi team.
Hello. I dzisiaj, jak widzicie, trochę inaczej, znaczy zdecydowanie inaczej, dla mnie. Inaczej siedzę, wyżej, zupełnie inaczej mi się myszką rusza, tak w ramach eksperymentów, kamerka też
Hey, how's it going?
It's good, going good, man. How about you?
I don't know yet.
inaczej właśnie wobec tego wszystkiego.
Oh, fair.
O, generalnie grało mi się... Kurde, nie mogę skupić. To buchet? Za... Gość za nim dostał. Ale tu się wydarzyło, ten gość za nim. Dobra, pisz report już.
Nice.
Thank you. Co ja mówiłem? Aha, grało mi się, będę musiał przeczytać, bo tam się nie patrzy, tylko tu. Grało mi się zarąbiście, tylko dzisiaj jest tak gorąco, w ogóle łapa totalnie źle chodzi po podkładce, jest beznadzieja. Czyżby się jakby troszkę tak przestraszyli? Nam idzie? Dobra, one more B gdzieś tutaj. Dobra. Trzeba flash dać koniecznie.
Yellow, you have the bomb.
No nie można tak szybko tutaj kończyć. Dobra. 3 rundy, 2 razy 4K. To mi się podoba. Jakiś potężny... Jest ten drugi kolega tu? Sam jestem. Ciało go. Aha. Ty, dziwna sytuacja. Gdzie ten drugi jest? <laughs> Dobra, 4 rundy.
Lol.
4 rundy, 3 razy 4K. Tylko w jednej zrobiłem one killa. Czy to będzie 50? A z takich osobistych informacji to znowu mi się chce siku. Niezbyt headowo to siadło. Trochę w szoku gość był. Kurde, fragi. <laughs> To mnie lecą. Last paką na szorcie pewnie na auto pójdzie. Shift, crouch. Znaczy... Ty rudy! Co? Chamie. Kurde bele. No dobra, mam 17-0. Ja się znowu patrzę w kamerkę tam. Siema widzowie, co tam? Zauważyliście, za każdym razem jak gram na te silvery, to po prostu sobie biegam po mapie i gdzieś tam czasami zrobię 4, czasami 3, ale nie widzę fragów. A tu widzę.
Co mi dał w biegu? Dobra. Z tą ręką wyżej nie gra mi się komfortowo. Czuję się jakbym... No jakby nie mam takiej kontroli nad myszką, ale jak wtedy grałem, tam jakiś czas temu, 2 dni temu czy coś, grało mi się zarąbiście.
You're just running around with deagle.
That's what I'm saying.
I'm sorry, I'm a little slow today.
No wyrwał spoko.
Only took me 6 rounds to realize.
Heaven. Dziękuję, nie zabili go. Ale mnie... Silvery. Dobra, to teraz plan jest inny. I dać moim iść na B. Może się wyrąbią. No. Dobra, ale się tak ruszał jak silver.
Bye.
Dobra, nie wiedział, co się dzieje. Dobra, to mi ukradł. Minus 2 ammo. Pushing B. Nie. Tak. Jeszcze jeden gdzieś? Gdzie? Koniec wentru? Czy to jest nam idzie? Nam idzie. No nie! Kurde! Wyszedł, a ja mam 25-2. Nie! Kurde, no nie wierzę w to!
Oh, they gave up.
Orange, you're so cracked.
Thank you. No, kurde bele.
25. <laughs>
With the deagle.
<laughs> No cóż, no kurde, rip marzenia. Och, zacznij spełniać swe marzenia. No dobra, trudno, no to lecimy do kolejnej mapki. <laughs> Unlucky, unlucky, dobra. No to jakiś tutaj ciekawy zawodnik. Łemek, motherfucker. Smurf? Kurde, z head z deagle. Uj, jakieś dobre heady. Smurf? Się nie uda, jakiś smurf jest. Nie! Ja cię walę. Honor window. Wygraliśmy rundę, gramy 3 deagle. What? O, zabił się?
Апсы, апсы.
Nice.
Okej. To było dosłownie jak po drugiej stronie domku B. Pamiętacie? Pierwsza akcja z gongów. Polecam gongi zobaczyć. Ty chamie, rud. Mam wiatrak. Chyba mi tupnęły apsy.
Kitchen low.
O kurde.
Jeszcze jeden to był. Okej. Dużo A będzie.
Nice one. I flash again, eh?
O kurde, coś siada jakby.
The fuck? Sorry, team. Jungle 2 low HP.
Kurde mi dał. Dam mu tego.
Flash mid.
Misklik, dobra. Time, time, time. U. Nie, no. On to ugrał. Co?
Under palace.
Сука!
Jungle, jungle, guys, window.
Spalisz się? <laughs> Nice. Connector. Nie no, to jest kozak, no te silvery. To jest to właśnie, te silvery to już nie jest ten poziom jak kiedyś, że silvery nie potrafiły wszystkie niczego zrobić.
Fuck! Oh,
Trzy heady!
okay, one is very low.
Nice.
Nice.
Czy on nie patrzył tu? Nie trafia już tego już.
Nice.
One jungle? NCT. No dzisiaj te meczyki coś szybkie czuję, że tu może być poddania zaraz. Drugi się pożegnał, no niedobrze, no. Tak szybko się mnie nikt nie spodziewa. Dżungla, wiem. Ace, mini ace?
Oh, Pit.
Yeah. Palace, palace.
Pit, pit.
Co?
Be careful, kitchen.
Jest ramp.
Nice.
No szybki meczyk i bez większej historii tutaj, tak jak widzicie, jak mówiłem, moi teammates se radzą. Zresztą widzieliście, nie? Jak gość ugrał klaczyka tam 1 vs 4, czy ile to było? Where are they? O, kurde, ale zmyłka z tym smokiem, to jest kurde 200 IQ silver play. No chyba sejwuję, jak coś jest 15 runda. Niezbyt takie przemyślane zagranie. No nie ma się co dziwić, nie ma się tutaj z czego za bardzo śmiać. Meczyk trzeba dokończyć. Ale żebym podkulił głowę.
Ale już nie mógł rundki dłużej wytrzymać. <laughs> To już jest silver brain po prostu, nie? W tym. W pełnej okazałości, no bez przesady. No dobra, rank up. Nie no, po takich dwóch gierkach. Nie pamiętam, czy rank up był po ostatniej gierce w ostatnim odcinku. Co jest? Nie pokazało mi nawet nic. Ale widzę, że to nie jest chyba jakiś rank up. Dobra. Dobra, teraz gram chillek mode. Myślę, jak będzie mi się beznadziejnie strzelało. Nie no, mój movement myszki jest kompletnie niekontrolowany w takiej sytuacji. Ale dobra, no. Są only silvers, nie? Full chillera. Nic nie mówili chyba, nie? O kurde. Siema. O kurde, sam jestem. Bomb B, co tam dalej się dzieje? Kurde, czuję się jak na wakacjach teraz, tak? Kury ćwierkają. Nie, no dobra, to... Cofam wszystko, co powiedziałem. Tak nie wolno pikować, tak jak mówiłem, globala nie przystoi tak globala pikować. Jeszcze jakby nie siedział jak pajac, to pewnie bym mu wygągał, ale... <laughs> Wygęgałbym mu heada, ale nie w takiej sytuacji. Ups. No, wygęgałem też. Scout? Pościg z blokiem trwa. Mamy te... Zawsze te kwiatki mnie tu mylą. Dobra. Aha, paki mamy, dobra, on uciekł. Sam się ktoś zabił. To scout jest tylko. Kurde, na mapkę się spojrzałem jeszcze. Jeszcze może tego brakuje. O, to jest chillera dopiero. Ale nie za bardzo coś widzę tam. Kurde, AWP. Dobra, zmiana pozycji, bo tak nie można. No nie, isk. Gdzie ten gość uciekł? Heada wyrwał. Nice. Dzięki, mefju. O, w sajcie jest. Nice. Kurde. Ambitnie, ambitnie. Nie? Ramp. No jesteś tu, kolego, gdzie jesteś? Kurde, myślałem, że to head. No, ukradł. Jeden był A chyba, na shorcie.
No, był. Ale flash leci. Na flash mi dał heada. Co to za terrorysta? Co on robi? XD? Aj, myślałem, że to head ładny był. No znowu nie w głowę, no. Co? No, jeszcze akurat wszedłem mu w kulę idealnie. To źle brzmi, ale tak się stało. Left side mid. Green. Ale to jest pomysł. Patrzcie, tu jest 201 IQ. On to przewidział, że terroryści skrócą.
Top mid.
Przewidział, on wszystko wiedział. To wszystko...
Go B, go B, go B.
Geniusz. On to ugra. Oni tu będą wędrować przez jakieś 35 sekund. On skapnuje się w miarę szybko. Ale trzech ich jest. Pięknie, gościu. Z dwoma fleszami. No fear. Musi być jeszcze jeden, gdzie on jest? Gdzie ten cetek? O, nie widziałem, kurde, gdzie ta głowa dokładnie. Nie no, wyrwał, spoko. Ma broń, czyli pójdzie do CT z powrotem. Dobra, ja rozumiem, nie? Śmianie się z silverów, słaba sprawa, ale ktoś tak <laughs> pisze, że... Ale to nie jest, że się raz tak pomylił. Gdybyśmy tutaj spojrzeli wcześniej, you nope, teraz cheater, reboard. To ja nie wiem, czy on tak na... To jest nieprawdopodobne, on nie może, on musi trollować chyba w tym momencie. Dobra, potraktujemy ich. No. Wziąłem po jakiegoś, bo fragów mało. No nie no, kradną. Fakt, że troszkę mnie uratował, ale to i tak jest kradzież w kodeksie karnym. Abandon. Też jest po jakiemuś innemu. A w sumie nie kradną aż tak, kurde, połówka jest 26 fragów. Ale no ten meczyk nie będzie też 30-rundowcem. Pięknie. No zważyłem trochę. Nie, nie dobijaj. Gościu, mam 1 HP. Topię się. Za ciepło jest na grę, a jest noc. Co?
No, pa.
Uciekł.
Karma. Come on, one more.
Czekaj, fraga muszę zrobić. Nie, no nie będę taki. Lastia. Kurde, no. Sprawdźmy. Elitarne srebro. Dalej nie ma. Hello? Jak widzicie, jesteśmy na Mirażyku. Odpaliłem czwarty meczyk specjalnie dla was, żeby było jednak troszkę więcej hecików. Bo może być lekki niedosyt, bo były krótkie te mecze.
No i to jest po raz kolejny. Fenomen trwa. Nie wiem, czemu Silvery nie pikują okna na Mirażu, ale jeszcze dwóch tu jest. I ja wyrwałem, za jakie grzechy. <gasps> A to było ładne, aż to nie był wallbang? Nie! Don't shoot. Ramp. Short. Kurde, ale ich tu jest. Trzech. Dżungla. Nie! <laughs> To było słabe, ale dobra, udało się. Zabrakło mi, nie wiem, przy którym fragu, wiem, że w którymś już nie miałem miejsca na podkładce. Super. No i... No, tego już... XD. Więcej też mi dajcie, koledzy. Zginę se teraz. B mieli zajęte, ale nie no, idźmy na... Ramp. You see him, ramp.
P, P, P.
Ramp, ramp, ramp. Tetris, Tetris.
P, P.
<laughs> O kurde, muszę to teraz zmutować, bo ja powiedziałem P-word po rusku.
Fucking bomb.
Ramp. No dobra.
I will fucking shut up your dick, you fucking retard, shut up.
<laughs> Flandre. Dam mu flesza, żeby go wkurzyć. Ale wyrwał. Ale te silvery są mistrzami. Każdym razem ja zginąłem 6 razy, 5 razy insta head. No i klasyczny przypadek tutaj taktyka jedna z najpopularniejszych na silverach, czyli A and B split. W model ZU, żeby wszedł head jak ZU. Gdzie ten enemies? B player? O, to jest to. No, to jest tutaj ZU V model, ewidentnie. No hit, ten Patryk jest mistrzem gry. No, a na mnie tak, nie? Idę go wyjaśnić, bo mnie wkurzył. Pierwsze, a to nie był Patryk. Patryk go tylko zafleszował. Patryk idzie do mnie teraz. Nie macie, Patryk. Ale dobra, już mnie dojechał jego kumpel. Ta. Raz. Underwood. Underups. Underwood. Underwood. Under balcony. No ty nie. Nie pani maju.
Ten co, to jest naprawdę jakaś sztuka. To jest performance, to co on robi teraz. To jest try not to trafić go. <laughs> Myślę, że on go zabił. Idziemy już do tego shotguniarza. Idziemy na poważne miejscówki, gdzie się normalnie strzela. No jak widać. No dobra, gramy w czterech. Musiałbym strzelić 32 w połówkę. Wyrwał. Kurde, kucanie mi się tutaj już skończyło, że tak powiem. XD? Jak oni tak szybko się tu znaleźli, powiedzcie mi. Paka ladder. Hedzik jest. XD. No dobra. Mamy 4 fragi. Musimy się opanować i przegrać parę rund jeszcze. Jak oni na mida wyjdą, on mi ukradnie wszystkie fragi. Dobra, nie ukradnie. That was nice. No kurde. Aha, spoko. Ktoś ci dzwoni, ziomek. Jak skinę, będzie lipa. Dobra. Nie spali, tam jeszcze coś było. Był tam? Kurde, ja zginę. Nice. Kurde, heady takie dobre były. <gasps> Dobra, ja mocny. O, a WP się nasi pokój. Dobra, to jest GG, nie będzie 50. No to dobrze, że te mecze tak wyglądają, bo ciągle jest jakiś tutaj cel, nie? Żeby 50 wbić. Kurde, rampa. A, dobra, jeszcze. No, na SP tu jest super. Na wanie na 100% ktoś musi siedzieć, nie? A jednak nie. No i sam sobie ten meczyk skończyłem. Albo jeszcze nie. Zabić go? Poddać się. No dobra, więc to był koniec tego odcinka. Było fajnie, ale za mało mięsa tutaj jak dla mnie. I rank upa też nie ma. Ale w sumie te kilka headów na midzie, to byłem sam zaskoczony, że mi tak ładnie wchodziły. No troszkę było tam więcej tej przerwy o jeden, więc wrzucę nexta też drogę do globala. No i do zobaczenia w tym filmiku. Na razie.